Yo, cześć! Tu znowu ja, TheZachcio Pl. No i tutaj serwer TheWalls Citroxa. Więc tak, no dobra. Zaczynamy. Już mam tam ten enchant, sobie wziąłem. Ogólnie jesteśmy na nowej mapie, tak tylko pokażę. No. Jestem na niej drugi raz, także nie ogarniam, o co tutaj chodzi do końca. Ale mniejsza o to, dobra. Jeny. Dobra. Dawno nie nagrywałem i wyszłem z sprawy, także sorki, jak będę, wiecie, coś głupiego mówił. Ale ten filmik będzie, <clears throat> no zaraz zrobię timelapsa albo po prostu cięcie i widzimy się pod ścianami. Także trzymajcie się i cześć! Dobra, widzimy się z powrotem. No i od razu chciałem całą drużynę pozdrowić, ponieważ no dali mi różne itemy, za co dziękuję. Dobra, zaczynamy. Kurde, nie mam żarcia. What? Free kill. Nie, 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 nie. Dobra, jedziemy. Come on. Nice, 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 nice. Dobra. A, zlagowało mi, kurde, what? Dobra, jest. Jedziemy dalej. Dobra, nice. A, failu. Dobra, fail, fail. Zrobiłem fail. Dobra. Spadam. A, kurde. Masakrycznie tu jest, serio. Zjadłem koksa, a ledwo co żyję. O kurde. Dobra, jedziemy. Tak więc to jest <laughs> drugi raz jestem na tej mapie, także przepraszam, lamie. Od razu to mówię bez żadnego wstydzenia się czy czegoś. No i tak, filmik pewnie będzie pod tytułem zdaje się powrót, ponieważ no dawno mnie nie było i myślę, czy dalej będzie ten powrót, czy nie będzie. Co nie? No i dobra. Dalej jedziemy. Jakieś jesteśmy w drużynie pierwszej. Dobra, trzeba koksić. Idziemy koksić. Dobra.
A! Ja... Kurde! Wiecie co? Mam przewalone. Aj, i padłem. Fail, na serio. No trudno. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Wszystkim dziękuję. Mam nadzieję, że filmik się podobał, chociaż lamiłem. No ale trudno, następnym razem <laughs> będzie lepiej. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Trzymajcie się. Cześć!